Cześć, zapraszam lwy na odczyt na Walentynki 2025. Wasza energia tutaj, bo to są karty już rozłożone, ponieważ jest to ciąg historyjki zaczętej od barana. 12 kart dla każdego, po jednej dla każdego znaku zodiaku. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co Was łączy z baranem, z bykiem, z bliźniętami, z rakiem, to sobie zobaczcie poprzednie filmy, bo tam już jest to opisane. Natomiast tutaj się skupimy na Was z innym lwem i później z pozostałymi znakami zodiaku, których jeszcze nie omówiłam. Wy jesteście w energii konkretu, racjonalnie, konkretnie chcecie się dowiedzieć, o co chodzi. Was nie interesują jakieś romanse, jakieś pisane na wodzie obietnice, jakieś, nie wiem, jakieś idealistyczne rzeczy. Wy chcecie konkretu. Co robimy, gdzie jedziemy, co ja będę z tego miał, czy miała. Racjonalnie, logistycznie, pragmatycznie. Wy jesteście też osobą tutaj, która udziela porad albo rozwiązuje jakieś konflikty, jakieś sprawy. Jak wy się macie do innego lwa? Inny lew. Bratnie dusze. Drugi lew ma sentyment do was bardzo duży. Jakiś ex się odzywa. Ex może być spod znaku ryb, raka, skorpiona, niekoniecznie. Bardzo was dobrze zapamiętał lub też potrzebuje od was klaryfikacji, jakiejś uściślenia czegoś albo weryfikacji. Czy dalej jesteście nimi zainteresowani, bo oni mają straszne uczucia do was, strasznie was lubią, czują was cały czas telepatycznie, energetycznie, bardzo się tak jakby przywiązali do was. Więc tutaj z tym drugim lwem może jest to ktoś, z kim macie dzieci i te dzieci jakby będą się próbowały z wami skontaktować w walentynki, ponieważ mama coś tam powiedziała, czy tata o was, obojętnie czy są w nowym związku, czy nie, i może przez te dzieci was skontaktują z powrotem z tą ex, czy z tym ex. Ale tutaj jest zdecydowanie sentyment, myślenie o tym lwie innym z przeszłości. Ten drugi lew będzie was próbował wyciągnąć z tej energii takiej chłodnej, wykalkulowanej, bardziej w stronę uczuć, w stronę czucia, a nie myślenia, bo wy jesteście w umyśle, siedzicie strasznie, a oni są w sercu, także oni was będą próbowali przyciągnąć, żeby się pobawić razem jak dzieci, żeby wyjść z tej energii tego dorosłego, poważnego człowieka i wrócić do tej energii dziecka. Wy z panną, król i królowa, jedno Panna chce działania, chce być postrzegana jako piękna, ekstatyczna, erotyczna, bardzo taka otwarta jest w tym momencie na ryzyko, na działanie. Chce przejąć inicjatywę. Wy możecie się opierać, ponieważ może wam się wydawać, że ona coś proponuje, co jest nieracjonalne albo zbyt spontaniczne. Także z panną, jak się dogadacie, to się dogadacie. Jak nie, to wy będziecie proponowali całkiem coś innego niż one, mimo że i z tej strony jest akcja, i z tej strony jest akcja. Tutaj jest bardziej od niej inicjatywa wychodzi, wy odpowiadacie. Nie zostawiacie tego bez odpowiedzi. Ale energie są bardzo różne, więc wy możecie zaplanować coś, a one to wykonają. One podejmą działanie takie w świecie fizycznym, a wy w głowie. Lew z wagą. Lew się odzywa konkretnie, a waga cichutka, zniknęła. Waga przechodzi przebudzenie jakieś duchowe, rozwija tę duchowość swoją. Tarot, astrologia, numerologia, jakieś czyta jakieś księgi, I Ching, przepowiednie jakieś, Nostradamus, teorie spiskowe, wszystko ją to interesuje. A wy jesteście, dla was jest ważne to, co jest racjonalne, nauka, to, co jest udowodnione, a dla one kompletnie całkiem inna energia. One chcą, czy oni chcą zgłębić więcej, to czego nie widać. Więc one was mogą czegoś nauczyć, o czym wy nie macie pojęcia jeszcze lub też się nie chcecie tego nauczyć, bo odrzucacie takie jakieś bzdury, że tak powiem. Za bardzo siedzicie w energii konkretu. Wy się ograniczacie po prostu jakby tym, że chcecie bazować tylko na tym, co widać. A wagi tutaj są w energii czucia bardziej. Lew ze skorpionem. Skorpion ma nowe pomysły, skorpion chce coś więcej, nowy rozdział, a wy chcecie konkretów. Bo oni tak, bo tutaj mamy takiego kogoś bardzo mądrego i takiego głupiutkiego, że ktoś tak chce zaryzykować bez popatrzenia na konsekwencje, tylko po to, żeby coś rozpocząć nowego, bo znudzony jest, bo już coś skończył w swoim życiu i chce coś nowego. A wy chwileczkę, chwileczkę, momencik. Jak chcesz to zrobić? Gdzie chcesz pojechać? Co tam chcesz robić? Jak sobie wyobrażasz związek ze mną? Bo sytuacja jest taka i taka. Że tutaj studzicie zapał skorpiona. Skorpion się może odezwać, wy się też możecie odezwać, ale energie są różne bardzo. Ze strzelcem, lew ze strzelcem.
Strzelec ma kartę Arkan Wielkich, czyli oni już coś przechodzą ważnego, a wy się chcecie tego nauczyć lub też chcecie im dać rozwiązanie. Oni są w takim swoim świecie jakimś, czymś są obwarowani. Coś ich ogranicza i potrzebują z czymś skończyć, bo to jest ostatnia karta Arkan Wielkich. Natomiast wy macie ten miecz, czyli wy możecie przeciąć ten ich jakby czy opór, czy izolację jakąś i ich stamtąd wydostać, ale dając jakby umysłem, pomysłem jakimś rozwiązaniem, poradą. Bo oni z czymś kończą teraz. Więc może jesteście przyjaciółmi, może to nie jest związek. Jeżeli nie, to strzelec jest albo za granicą, albo myśli o tym, żeby gdzieś pojechać, podjąć pracę za granicą. Kontakt przez internet, związek na dystans, jest rozmowa i jest decyzja końcowa. Tutaj strzelec jest gotowy na zakończenie czegoś i rozpoczęcie czegoś nowego. Lew tak samo, tylko lew chce konkretów. Z koziorożcem, lew z koziorożcem, lew ma pomysł, koziorożec ma... Może sobie tutaj zasłonię moment, bo coś słabo widzę. Lew ma pomysł, a koziorożec pracuje. Także może wspólnie jakieś coś zarobkowo wymyślicie. Tak samo koziorożec bardzo zajęty jest współpracą z innymi ludźmi, a wy możecie ich czegoś nauczyć, bo wy macie jakąś wiedzę, a oni chcą być mistrzami w czymś lub też już się w czymś specjalizują, więc to jakby tu jest jakaś kwestia nauczenia się czegoś, wy ich czegoś nauczycie. Ale walentynkowo to nie wygląda, bo jakby wam się za bardzo nie chce, wy jesteście bardziej otwarci na rozmowy, a oni na pracę lub też współpracę z wami, żeby coś stworzyć, coś razem. Z wodnikiem, lew z wodnikiem, opozycje zodiakalne. Wodnik chce działać, chce się wyrazić, chce poruszyć jakąś energią, zmotywować, zainspirować, ogólnie komunikować się i ruszać się. Wszystko szybko, bardzo gwałtownie. Wy nie. Wy też oczekujecie detali, szczegółów, konkretów. Chcecie decydować o czymś.
Tak jakby, no wy też ich powstrzymujecie, tak jak tutaj było ze Skorpionem, że tego wodnika powstrzymujecie, bo oni mają jakiś zryw, a wy chcecie planu, konkretu, logistyki w tym wszystkim. Z rybami, rybom pomożecie wydostać się z strefy komfortu przez poradzenie im, że coś może zrobią źle, może widzicie inny obrazek niż ryby widzą, ale oni się nie odzywają do was, bo się przytkały się ryby. Natomiast wy jesteście tą osobą, która raczej nawiąże kontakt. Może to być długa wiadomość, taka konkretna, albo zaproszenie już takie bardzo zorganizowane, co, gdzie, kiedy, co będziemy jedli, co będziemy oglądali. Ale ryby są niechętne, ryby boją się cokolwiek zmieniać, pozamykane na walentynki. Także to może z rybami nie wyjść. Porada dla Was. Są moje karty porady od mojego wyższego ja. Porada dla lwa na walentynki. Wszechświat ma lepszy plan niż twoje założenia, co oznacza, że musicie czekać albo zrozumieć coś. Wy macie założenia faktycznie, wy macie jakieś, kierujecie się zasadami, regułami, tymi, co jest wam znane, ale wszechświat ma lepszy plan i tutaj wam waga pomoże w zrozumieniu tego, co chce wszechświat. Tak samo być może rak, bo on odkrywa coś, on ma przebudzenie, czy ona. Więc to, co wam się wydaje, że jest, to jeszcze nie jest to, co wam się wydaje, tylko coś więcej się dzieje w przestrzeni kosmicznej i ma na was wpływ. Się niedługo pewnie okaże, co to jest. I teraz jeszcze karta przysłowia polskie. Wyleciała mi: jaki pan, taki kram. Czyli tak jak się, tak to, co jest w was, to, co macie w głowie, jak się prezentujecie, tak to wygląda na zewnątrz. Jaki pan, taki kram. No bo pan sprzedaje coś na kramie, na tym swoim stoisku.
I to, co sprzedaje, co go interesuje lub to, na co jest popyt. Ale tu bardziej chodzi o to, że wy się w jakiś sposób prezentujecie i po tym można poznać, jacy wy jesteście z charakteru, czy z styl życia, myśli, jakie macie, o czym myślicie, tak działacie na zewnątrz. No, normalne. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na następny zodiak Pannę, a Was zapraszam po prywatne odczyty. Cześć.